Daniel Olbrychski, 74 L. W zeszłym roku przeszedł poważną operację. Jak dowiedziało się na żywo, aktor odzyskuje zdrowie pod okiem kochającej żony. Choć wciąż przemieszcza się z trudnością, a każdy krok sprawia, że ból wykrzywia mu twarz, nie wyobrażał sobie, by mogło go zabraknąć podczas ostatniego pożegnania jego przyjaciela, zmarłego niedawno reżysera, Andrzeja Kondratiuka. Nie licząc się z niedogodnościami, Daniel Olbrychski, 74, w towarzystwie żony Krystyny Dębskiej-Olbrychskiej, uczestniczył w uroczystościach pogrzebowych na cmentarzu wojskowym na warszawskich Powązkach, co sprawiło, że musi poruszać się o kuli. Razem w trudnych chwilach. Fani artysty obawiali się, że może mieć to związek z kolejną operacją. W czerwcu 2018 roku, artysta przeszedł poważny zabieg wymiany biodra. Choć było mu ciężko, nie poddawał się, walczył o swoje zdrowie, ale też nie rezygnował ze spraw dla niego ważnych. Obolały, podpierając się kulami, pojawił się w lipcu na pogrzebie naszej mistrzyni olimpijskiej Ireny Szewińskiej. W gumowych klapkach. Nie żalił się. O tym, jak było mu ciężko, opowiedział pod koniec września na premierze Mowy Ptaków, gdzie zagrał jedną z ról. Byłem po ciężkiej operacji biodra, chodziłem o kulach. Dałem radę, udając, że mnie nic nie boli, wyznał szczerze, wspominając swoją grę na planie. Jego obecność w tym filmie była nie tylko ukłonem w stronę reżysera obrazu Ksawerego Żuławskiego, ale też jego ojca, a zarazem przyjaciela Daniela, Andrzeja Żuławskiego, autora scenariusza obrazu. Wyglądało na to, że odzyskał formę. Dlatego widok Olbrychskiego poruszającego się na pogrzebie Andrzeja Kondratiuka o kulach wzbudził niepokój znajomych. Czyżby poważne problemy ortopedyczne wróciły? Daniel skręcił kostkę, ale czuje się świetnie. Pojutrze gra spektakl, w którym tańczy, zapewniała pani Krystyna w rozmowie z Na Żywo. Nie brakuje takich, którzy twierdzą, że artysta przeszedł drugą operację wymiany biodra. Pod opieką żony z pewnością szybko odzyska formę.